Nazywam się Magdalena Czercowy. Jestem dyrektorem Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia imienia Fryderyka Chopina w Opolu. W szkole zatrudnionych jest 100 nauczycieli, kształcących obecnie 537 uczniów. Przed nami 32 egzaminy dyplomowe uczniów kończących szkołę muzyczną drugiego stopnia, natomiast szkołę muzyczną pierwszego stopnia kończyć będzie 47 uczniów. W miesiącu marcu wszystkich nas zaskoczyła decyzja zawieszenia zajęć oraz perspektywa zdalnego nauczania. Jednocześnie rozumieliśmy powagę sytuacji, dlatego nie tracąc czasu na narzekanie, ani nie czekając na podpowiedzi, zaczęliśmy sami szukać rozwiązań, w trosce przede wszystkim o ucznia, który jest dla nas zawsze najważniejszy. Moment zawieszenia zajęć nie był dla nas przerwą od działań. Od razu rodziły się pomysły na kontynuację spotkań z uczniami. Nauczyciele bardzo szybko się zorganizowali, wychodzili z coraz to nowszymi inicjatywami. Ważny w tej sytuacji był szybki przepływ informacji, zamieszczanie na stronie internetowej ważnych, bieżących informacji, tak aby uczniowie, rodzice i nauczyciele czuli się bezpiecznie. Mocną stroną opolskiej kadry pedagogicznej jest pasja uczenia oraz wzajemna pomoc. Wiedziałam, że na nauczycieli mogę liczyć. Priorytetem był bezpośredni kontakt z uczniem. Na początku każdy z nas pracował na miarę swoich umiejętności i możliwości. Rozpoczęła się również współpraca w sekcjach polegająca na szkoleniach dotyczących kształcenia zdalnego. Tym razem młodsi stażem nauczyciele, ale zaawansowani technicznie, pomagali starszym koleżankom i kolegom.
Nazywam się Katarzyna Kaczmarczyk, jestem wicedyrektorem Szkoły Muzycznej w Opolu, która znalazła się na liście dobrych praktyk w nauczaniu zdalnym, stąd poczuliśmy się niejako w obowiązku, żeby opowiedzieć o tym, jak sobie radzimy.
Moim zdaniem wpływ na to mają cztery zasadnicze sprawy. Po pierwsze, procentują relacje, jakie zdołaliśmy sobie wypracować. Mamy wielu nauczycieli silnie zmotywowanych, z pasją, a to oczywiście działa na uczniów. Po drugie, rozwinięta sieć komunikacji, na którą składa się kilka elementów. Nowoczesna strona internetowa. We wrześniu uruchomiliśmy na niej zdalne zapisy uczniów do grup przedmiotowych. Dziennik elektroniczny jako wyłączny, o co mocno zawalczyliśmy w zeszłym roku szkolnym. Prężnie działający od paru lat nasz szkolny Facebook. Elektroniczna poczta służbowa, na którą każdy nauczyciel otrzymuje na przykład zarządzenia. Pilne komunikaty wysyłamy czasem w postaci SMS-ów do kierowników sekcji, kierownicy przekazują nauczycielom. Stała łączność z uczniami, nie tylko poprzez e-dziennik. Dla uczniów realizujących ITN, dla dyplomantów tworzymy odrębne grupy na Messengerze, na których swobodnie mogą nas zapytać o różne ważne dla nich sprawy.
Wer hat dich so schlagen, mein Heil und dich mit Plagen, so übel zu Gericht? Du bist ja nicht ein Sünder, wie wir und unsere Kinder, von Missetaten weiß nicht.
Po trzecie, pewne już doświadczenie w pracy w utrudnionych warunkach. Ten rok nie tylko ze względu na pandemię jest dla nas wyjątkowym wyzwaniem. Od wakacji w szkole trwa termomodernizacja. Z jednej strony to kumulacja trudności. Z drugiej strony ta sytuacja zahartowała naszych nauczycieli i paradoksalnie może łatwiej było im zaakceptować półśrodki w zdalnym nauczaniu. Do marca pracowaliśmy w kilku budynkach zastępczych. Nasi pianiści już we wrześniu przeżyli szok uczenia na pianinach, teoretycy musieli zaakceptować klawiatury MIDI i codzienne rysowanie pięciolinii na tablicy.
Czwarta sprawa to nasza pewna już wprawa w szybkim rozwiązywaniu problemów, oczywista ze względu na rozmiary szkoły. Ponad 500 uczniów, ponad 100 nauczycieli. W tak dużej szkole nie możemy sobie pozwolić na czekanie, że ktoś nam coś poradzi, ktoś coś podpowie, bo byśmy utonęli w problemach. Dlatego działamy od razu.
Witam Państwa. Nazywam się Łukasz Wieczorek. Jestem nauczycielem przedmiotów ogólnomuzycznych w Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia imienia Fryderyka Chopina w Opolu. W tym krótkim materiale chciałbym zaprezentować sposób swojej pracy z uczniami w trybie zdalnym na przedmiotach kształcenie słuchu oraz audycje muzyczne. Pokażę sprzęt, z którego korzystam oraz sposoby komunikacji i inne narzędzia, które wykorzystuję podczas prowadzenia lekcji. Zapraszam do obejrzenia materiału. Podstawowym narzędziem do pracy na zajęciach kształcenia słuchu jest oczywiście pianino. W moim przypadku jest to instrument cyfrowy, który łącznie z urządzeniami do komunikacji, czyli mikrofonem i słuchawkami, jest wpięte do interfejsu audio, skąd dźwięk przekazywany jest do komputera, czyli centrum dowodzenia, z którego perspektywy zaraz pokażę, jak wygląda praca na lekcjach. Do komunikacji z uczniami wykorzystuję aplikację Zoom, która posiada szereg możliwości ułatwiających prowadzenie zajęć. Każde zajęcia posiadają swój unikalny identyfikator oraz ze względów bezpieczeństwa mają włączone opcję Waiting Room, czyli tak zwanej poczekalni, w której dopuszczam konkretne osoby do udziału w zajęć, a po dołączeniu wszystkich członków spotkanie jest blokowane, funkcja Lock Meeting. Odpowiednia konfiguracja aplikacji Zoom umożliwia przesyłanie dźwięku wysokiej jakości, tak aby uczniowie mieli jak najlepszy odsłuch z pianina cyfrowego, na przykład. Podczas połączenia korzystam ze strony whiteboard.fi, która umożliwia udostępnienie wirtualnej tablicy. Nie trzeba zakładać żadnych kont, wystarczy wygenerować nową klasę, podać nazwę i po utworzeniu udostępnić uczniom specjalny link, poprzez który mogą dołączyć do wirtualnej klasy i pisać na wirtualnej tablicy. Wspólna praca nad materiałem nutowym możliwa jest dzięki aplikacji internetowej flat.io, która umożliwia pisanie nut w czasie rzeczywistym przez wiele osób, udostępnianie zapisu i można obserwować, jaka osoba wprowadza zmiany w danym dokumencie. Aplikacja posiada integrację z popularnymi platformami do e-learningu, np. Google Classroom, Microsoft Teams lub system Moodle. Aby łatwo udostępniać materiały i pliki uczniom, założyłem prywatną platformę e-learningową na silniku Moodle, wykorzystując swoją domenę, tak aby uczniowie mieli wszystkie materiały w jednym miejscu. A przy okazji tworzę także quizy, wykorzystując nagrania z pianina cyfrowego i mogę wtedy śledzić postępy uczniów, przeglądać wyniki, statystyki, wszystkie potrzebne rzeczy, wystawiać oceny. Kolejną bardzo przydatną funkcją aplikacji Zoom jest udostępnianie ekranu iPada, na którym dzięki rysikowi mogę w łatwy sposób notować wszystkie zagadnienia poruszane na lekcji, pokazywać uczniom pewne rzeczy, tak aby w czasie rzeczywistym mieli dostęp do notatek i aby wszystko było łatwe do zrozumienia. Mam nadzieję, że ta krótka prezentacja ułatwi Państwu pracę w swoim środowisku. Dziękuję za uwagę i życzę wytrwałości w tym trudnym dla nas wszystkich czasie. Pozdrawiam.
Wreszcie o tym, co udało nam się osiągnąć. Naszym sukcesem jest przede wszystkim to, że nie straciliśmy ani jednego dnia zajęć.
Dzień dobry, nazywam się Piotr Czasek, jestem nauczycielem w klasie waltorni w Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia w Opolu. Poproszono mnie o kilka słów odnośnie prowadzenia zajęć w czasie pandemii koronawirusa. Oczywiście normalnie odbywamy e-lekcje i muszę przyznać, że teraz uczniowie dosyć dobrze pracują, mają więcej czasu w domu, nie są obarczeni ani zmęczeni też różnymi dojazdami, przejazdami, więc lepiej wykorzystują ten wolny czas i faktycznie z programem jesteśmy nawet do przodu, mógłbym spokojnie tak powiedzieć. Do tego dochodzą jeszcze nagrania. A nagrania to już jest zupełnie inna bajka, która naprawdę na korzyść działa, ponieważ uczniowie po kilka razy się nagrywają i później dopiero wysyłają najlepszą prezentację. Zresztą ja sam jak nagrywam, to też Jestem zmuszony do przesłania jak najlepszej prezentacji jako nauczyciel i też niejednokrotnie nagrywam to kilka razy, ale jest to fajna zabawa, mi się to też podoba i wszystko to dobrze funkcjonuje. Ze spraw technicznych to przede wszystkim najlepiej, jeżeli działamy na komputerach osobistych lub laptopach, gdyż kamerki i mikrofony z telefonów komórkowych dosyć mocno obcinają jakość przede wszystkim dźwięku lub tam w jakimś tam stopniu próbują to sterować, co niekorzystnie wpływa. Zupełnie inaczej jest właśnie, jeżeli uczeń posiada laptopa lub komputer stacjonarny, wtedy jakość dźwięku jest naprawdę bardzo dobra. Ja mam dosyć dobre głośniki, więc na głośnikach słyszę ich no niemal jakby był tuż obok, więc naprawdę, jeżeli ktoś posiada z uczniów komputer stacjonarny lub laptopa, spokojnie można tak pracować i jest to całkiem wygodna i bardzo dobra praca. No z minusów, no to wiadomo, no to te telefony komórkowe, które ten dźwięk transmitują słabej jakości oraz niestety to, że te nasze prezentacje no nie mogą zaistnieć na żadnej scenie, ani na żadnym koncercie, a tym bardziej konkursie, na którym my akurat chętnie jeździmy. Ale no jest Facebook, no to na tym Facebooku tam czasami działamy. Mamy też tam kilka prezentacji, za niedługo też może pojawi się kolejna, bo jest kwartet już jest nagrany, tylko trzeba go dopracować i umieścić. Więc generalnie praca jest dobra, jest satysfakcjonująca, aczkolwiek no, nigdy nie zastąpi rzeczywistego kontaktu z uczniem, a przede wszystkim prawdziwej sceny. Dziękuję bardzo, mówi Piotr Czasek, pozdrawiam. To może ja zacznę. Nie
Co jeszcze nam się udało? Na pewno przeprowadzona na Facebooku akcja rekrutacja Szkoła Otwarta Online, zamiast tygodnia otwartego, który mieliśmy w planach. Z pomysłem kręcenia filmików prezentujących instrumenty wyszedł nauczyciel klasy akordeonu Dariusz Kownacki. Akcja chwyciła. Powstało 20 filmików prezentujących nie tylko nauczone w naszej szkole przedmioty, ale także zadania badania przydatności.
Witajcie. Nazywam się Dariusz Kownacki i jestem nauczycielem akordeonu. Już dzisiaj chciałem zaprosić Was do rozpoczęcia nauki gry na tym pięknym instrumencie.
Rodzą się piękne inicjatywy, na przykład fantastyczny projekt Ewy Andruszkiewicz, zrealizowany wspólnie z nauczycielami i uczniami Wiosna Vivaldiego. Mamy wreszcie pierwsze zdalne zwycięstwo ucznia Pawła Hadaszika w wyzwaniu online w ramach Festiwalu Wyobraźni Muzycznej My Ear we Wrocławiu.
W ostatnim czasie podjęliśmy także działania na rzecz organizacji międzynarodowych konkursów perkusyjnych w ramach Drumfest w Opolu, zaplanowanych na październik. Z informacjami dotarliśmy do szkół muzycznych oraz uczelni w Polsce i za granicą. Obecnie rozważamy możliwość przeprowadzenia konkursów w trybie zdalnym na wypadek utrzymania się stanu epidemii. W tym tygodniu rozpoczynamy ośmiodniowy maraton zdalnych egzaminów klasyfikacyjnych dla uczniów objętych indywidualnym tokiem nauki. Precyzyjnie opisaliśmy warunki i sposób ich przeprowadzania. Generalnie komisja będzie się łączyć z uczniem poprzez platformę telekonferencyjną albo komunikator. Na egzaminach teoretycznych będzie część pisemna i ustna. Może gdy się spotkamy w sobotę na webinarze, to będę mogła powiedzieć, jak udały się dwa pierwsze dni egzaminów. Dziękuję za uwagę.
Obecnie dla potrzebujących nauczycieli przygotowane są stanowiska do pracy online w salach lekcyjnych. Ten trudny czas ukazał nam nowe możliwości i zmobilizował nas wszystkich niejako do poszerzenia kompetencji i rozwoju umiejętności korzystania z nowoczesnych narzędzi. Kończący się rok szkolny 2019-2020 w związku z prowadzoną termomodernizacją spędziliśmy poza budynkiem szkoły. Termomodernizacja dobiega końca. Tęsknimy za sobą nawzajem, jak i za zajęciami prowadzonymi w szkole. Myślę, że te doświadczenia nas wzmocniły. Dlatego w przyszłość patrzę z nadzieją.